Piczy. Prędko, prędko, baśń się baje, nie tak prędko kutas staje. Baś się baje, czas ucieka, chuj ogroma matka czeka, już martwić się zaczyna, coś nie widać skurwysyna. Aż ją doszły straszne wieści. Powstrzymując łzy boleści, pizdoliza matka wzywa i w te słowa się odzywa. Bratu, rzecz to nie do wiary, nie udały się zamiary. Kutas zmarniał mu, niestety, idź więc ty, spróbuj minety. I Pizdoliz wnet bez zwłoki ruszył prędko w świat szeroki. W końcu zaszedł do stolicy, tam się udał do ciemnicy, gdzie się świecą rozkraczona brandzlowała pizdolona. Zaraz ją za dupę łapie i minetę tęgo chlapie. Język jego na kształt węża, to się spręża, to rozpręża, to się wije jak sprężyna, w pizdę wwiercać się zaczyna, kręci na kształt kołowrotka, to od zewnątrz, to od środka. Doba wciąż za dobą mija, on jęzorem wciąż wywija, aż utracił siłę całą, a królewnie wciąż za mało. Tak był przy tym osłabiony, że zleść nie mógł spizdolony, więc jego dworskie ciury ściągnęły za dupę z dziury i wyniosły omdlałego do szpitala zamkowego. A królewna ciągle krzyczy, to za mało dla mej piczy. Prędko, prędko, baś się baje, nie tak prędko kutas staje, baś się baje, czas ucieka, pizdoliza matka czeka i już martwić się zaczyna, bo nie widać skurwysyna. Ze złości zaciska zęby, że dwóch synów niby dęby losy wzięły jej zdradziecko. Jedno mi zostało dziecko i do tego całkiem głupie. Głuptak miał to wszystko w dupie. Raz w niedzielę po jedzeniu chciał pochrapać sobie w cieniu. Coś mu jednak spać nie daje, coś go ciągle gryzie w jaje. Patrzy, a tu mała menda, co po jajach mu się szwenda. Głuptak już rozpinał gacie, by ją otruć w sublimacie, gdy wtem menda nieszczęśliwa ludzkim głosem się odzywa. Czemu pragniesz mojej zguby? Nie zabijaj, chłopcze luby. Menda też stworzenie Boże, że inaczej żyć nie może i że czasem w jajo utnie, nie gubrze jej tak okrutnie. Głuptak myśli, cóż to złego, przecie nie zjem je całego. Niepotrzebna mi twa zguba, idź więc z Bogiem, mendo luba. A tu nagle menda znika i zmienia się w czarownika, czarownika czarodzieja i do swego dobrodzieja, co się w strachu z miejsca zrywa, w takie słowa się odzywa. Że litości miałeś względy dla bezbronnej, słabej mędy i żeś jej darował życie, wynagrodzę cię sowicie. Dam ja ci wskazówki pewne, jak spierdolić masz królewnę. Sił twych mało tu potrzeba. Dam kondoma samojeba, który ma tę dziwną siłę, że gdy włożysz na swą żyłę i rozkażesz, on za ciebie Sztos za sztosem ciągle jebie czarodziejską mocą cudną, ale zdobyć go jest trudno. Dupa strzeże go zaklęta, na przechodniu wciąż wypięta, z której mocą złego ducha ustawicznie ogień bucha i czy z bliska, czy z daleka, żarem swoim wszystko spieka i w tym mocnym, wielkim żarze dupa się całować każe. Lecz gdy powiesz do niej słowa, niech się ogień w dupie schowa, sama się pocałuj właśnie. Wtedy ogień w dupie zgaśnie i powoli, z dobrej woli, kondom zabrać ci pozwoli. Za twą dobroć ja ci mogę do tej dupy wskazać drogę. Weź ten kłębek z sobą razem, on ci będzie drogowskazem. Rzuć na ziemię i idź wszędzie, gdzie się kłębek toczyć będzie. Lecz pamiętaj zawsze święcie, czarodziejskie to zaklęcie. Tu czarownik niby mara zniknął, rozwiał się jak para. Głuptak wstaje ucieszony, bierze kłębek rozbawiony i nie mówiąc nic nikomu, po kryjomu znika z domu. Prędko, prędko baś się baje, nie tak prędko kutas staje, głuptak idzie, nie ustaje, coraz nowe mija kraje. Gdy stu granic minął słupy, zaszedł wreszcie aż do dupy, z której ogień wieczny tryska, a podszedłszy do niej z bliska, rozżarzonej nad pojęcie, czarodziejskie swe zaklęcie, głuptak z całej siły wrzaśnie, sama się pocałuj właśnie. Wtedy dupa zawstydzona puściła go do kondoma. Więc z kondomem ucieszony pędzi wnet do pizdolony, a gdy przybył do stolicy, zaraz poszedł do ciemnicy, gdzie się świecą rozkraczona branzlowała pizdolona. Wkłada kondom, niecierpliwy, a tu patrzcie, czary, dziwy, chuj, co zawsze był jak z ciasta, na sto chujów się rozrasta. Każdy gruby jak tabela, każdy picze jej rozdziera, każdy twardy jak ze stali, każdy długi na sto cali, wszystkie chuje z całej siły na królewnę uderzyły. Każdy jej się w pizdę wierca, każdy końcem sięga serca, każdy jej się w piczy grzebie, każdy jebie, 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 aż królewna pizdolona, rozjebana, spierdolona, od jebania ledwie żywa, krzyczy cipo się rozrywa. Takie przy tym tarcie było, że się w dupie zapaliło. By ugasić pożar ciała, straż zamkowa przyjechała z toporami, z bosakami, sikawkami i kubłami, słowem z całym inwentarzem używanym przy pożarze. I po długiej, ciężkiej pracy ugasili ją strażacy. Tak została pizdolona z czaru swego wybawiona i znów stała się prawiczką z malusieńką, ciasną piczką. Głuptas dostał zaś w podzięce pół królestwa i jej ręce. Król był taki ucieszony ze zbawienia pizdolony, że pomimo swej starości kapucyna ciął z radości bez ustanku tydzień cały, aż mu jaja odsiwiały, mimo że już nie był młody. Potem zaraz sprawił gody głuptakowi z pizdoloną. Mnie na gody zaproszono, więc jak mówię, też tam byłem, jadłem, piłem, pierdoliłem, bawiłem się z nimi społem, Aż zasnąłem gdzieś pod stołem. Oto co sprawiła menda. Na tym kończy się legenda.